Jezusa Chrystusa, Króla Wszechświata, oddajemy hołd temu, który był, który jest i który nieustannie przychodzi. A tajemnica przychodzenia Pana, zwłaszcza poprzez Kościół, poprzez sakramenty święte, poprzez Jego Słowo, poprzez te wszystkie dary miłosierdzia, tak szczególnie wybrzmiewa dla naszej wspólnoty w tym roku, bo dzisiejszą uroczystością kończymy również świętowanie jubileuszu dwudziestopięciolecia naszej parafii. Bardzo serdecznie witam więc najpierw księdza biskupa Pawła Sochę, który będzie przewodniczył tej dzisiejszej Eucharystii i także naszej modlitwie pod figurą Chrystusa Króla. Ksiądz biskup Paweł jest bardzo ważny w historii tej parafii, bo to właśnie on dwadzieścia sześć lat temu, też w listopadzie, poświęcił tę świątynię, otwierając ją dla służby Bożej. I chociaż jej właściwa konsekracja nastąpiła z rąk biskupa Stefana Regmunta dopiero dziesięć lat później, ale właśnie od tej pierwszej mszy świętej celebrowanej przez biskupa Pawła i od tego błogosławieństwa rozpoczęło się oddawanie chwały Bożej w tych murach, jeszcze wtedy bardzo surowych, niewykończonych, w tej przestrzeni jeszcze wtedy bardzo ubogiej, ale już wypełnionej obecnością Pana. I za to jesteśmy księdzu biskupowi wdzięczni, że kiedyś ten kościół poświęcił i wielokrotnie biskupią posługę w nim sprawował i też swoją mądrością pasterską, dobrymi radami, wskazówkami wspierał kolejnych kustoszów tego sanktuarium i także parafialną wspólnotę, pomagając ukształtować to, czym ona jest dzisiaj. Bardzo serdecznie witamy i proszę księdza biskupa, aby odprawił tę eucharystyczną ofiarę jako dziękczynną za dwadzieścia pięć lat parafii i również za wszystkie dobre i bogate duchowe doświadczenia tego kończącego się naszego jubileuszu. Bardzo serdecznie witam kapłanów, którzy przybyli do nas i również ich obecność jest nieliczna, ale symboliczna, bo w osobie księdza kanonika Jana Romaniuka, który jest z nami, chcemy dostrzec, docenić i wdzięcznością należną też Uszanować pracę wszystkich moich poprzedników, wszystkich proboszczów i kustoszy tego sanktuarium. Natomiast ksiądz Marek Kidoń reprezentuje wspólnotę parafialną Matki Bożej Królowej Polski, można powiedzieć parafii Matki, z której nasza parafia wzięła początek. Bardzo serdecznie witam wszystkich i parafian, i także pielgrzymów, którzy przybyli tu dzisiaj, a wśród nich grupę ze Zbąszynia, która co roku właśnie w Dzień Chrystusa Króla jest tu z nami i oddaje mu hołd. To moment bardzo ważny, bo powiedziałem już, kończymy nasze jubileuszowe świętowanie, podsumowujemy ten rok i te wszystkie duchowe dary, które przyniósł, ale przede wszystkim otwieramy się na to, co przed nami, prosząc, aby ta świątynia, ten ołtarz rzeczywiście była nieustannie tronem łaski i miłosierdzia, do którego wierni przystępować będą z ufnością. Ale też ta żywa wspólnota, ten żywy Kościół, który tu jest wokół tej świątyni, abyśmy wszyscy nieustannie byli świadkami miłosierdzia. Ja sprawuję tę mszę świętą w intencji wszystkich parafian, ksiądz Jan Romaniuk zaś za świętej pamięci księdza prałata Sylwestra Zawadzkiego i za wszystkich kapłanów, którzy tu pracowali, a także za wszystkich, którzy przyczyniali się do budowy tej świątyni, do opieki nad nią i do kształtowania się i tworzenia tej parafialnej wspólnoty w jej dotychczasowych dwudziestu pięciu latach.
W imię Ojca.